Witamy.
Jesteśmy dziennikarzami Kuriera Galicyjskiego i prezentujemy Państwu
Podcast Lwów i jego mieszkańcy. Anna Gordijewska
i Krzysztof Szymański.
W naszych rozmowach przedstawimy sylwetki mieszkańców Lwowa.
Tych znanych, tych mniej znanych i tych zapomnianych.
Opowiemy także o ciekawych miejscach i zakątkach naszego miasta. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie z Lwowa wraz z Krystyną Adamską, z którą dziś będziemy rozmawiały o harcerstwie polskim założonym właśnie we Lwowie.
Dzień dobry Państwu.
Lwów był kolebką wielu inicjatyw i również harcerstwa polskiego.
Tak się ułożyło, że właśnie tutaj z jednej strony były sprzyjające warunki, podstawą była możliwość pobierania nauk w języku polskim, co było niemożliwe w innych zaborach. Poza tym była duża dynamika rozwoju miasta na początku XX wieku. No i harcerstwo stało się odpowiedzią na zapotrzebowanie społeczne.
Kto założył harcerstwo w Lwowie?
No oczywiście była to większa grupa inicjatorów, ale założycielem był Andrzej Małkowski.
I z tego co wiem, że dokument był podpisany o założeniu harcerstwa w pięknym gmachu.
Tak, to gmach Sokoła na dawnej ulicy Zimorowicza, boczna Akademickiej, przepiękny gmach, gdzie do dnia dzisiejszego na drzwiach zachowały się symbole, monogramy Towarzystwa Gimnastycznego Sokół.
Dziś jest to ulica Dudajewa.
Tak.
I gmach jest bardziej, powiedziałabym, zaniedbany niż kiedyś, no ale gmach historyczny. I jak to dalej było, Krzysiu?
Pierwszy rozkaz to było założenie trzech pierwszych drużyn harcerskich, czyli sformalizowanie tych początków, założenia organizacji. Od razu też w działalność włączyła się Olga z Drachanowskich, późniejsza żona Andrzeja. Związali się uczuciowo z Lwowem, ale też zbyt długo w Lwowie nie mieszkali. Z tym, że wiemy o tym, iż Olga Drachanowska mieszkała gdzieś tu niedaleko, na Zadwórzańskiej, dzisiaj się Antonowicza.
Na pewno wiemy, że wynajmowali mieszkanie już później jako małżeństwo w górnej części ulicy Tarnowskiego. Wiemy, w którym domu.
Jedna z takich najpiękniejszych ulic Lwowa, tak prowadzi w górę i teraz Tarnawską, podobnie się nazywa bardzo.
Tak, jest zmiana, kwestia zmiany jednej literki, no ale to zupełnie inna osoba jest patronem tej ulicy dzisiaj.
Jedna z najpiękniejszych dzielnic Lwowa. A czy wiemy, którędy jeszcze, jakimi ulicami chodzili?
Myślę, że okolice Uniwersytetu czy Politechniki. Na pewno samo śródmieście miasta Lwowa, ale też na pewno Rogatka Zamarstynowska czy Rogatka Janowska, skąd Andrzej Małkowski rekrutował chłopców do swojej drużyny, bo przecież nie wychowanym czy dobrze ułożonym potrzebne jest wychowanie, a tym, którzy tego wychowania w domu czy w dzielnicy otrzymać nie mogli.
Które miejsca są związane ze zbiórkami harcerzy we Lwowie albo poza miastem?
Lwów ma bardzo szczególne położenie, dużo terenów zielonych. Najłatwiejszy, najbardziej dostępny i najczęściej odwiedzany przez harcerzy był Park Stryjski, położony w takim wąwozie, tajemniczy nieco. Niedaleko też mieli na Pohulankę, kolejny taki dziki teren, gdzie można było nawet ognisko zapalić. Wystarczyło też pojechać tramwajem dwójką na Łyczaków do końca i już bliziutko były pasieki ze swoją unikalną miodową grotą. Wymarzony teren do urządzania gier terenowych. Niedaleko od Miodowej Groty, pomiędzy Lwowem i Winnikami, jest wyniosłe wzgórze z ostańcem skalnym na szczycie, to słynna Czartowska skała. No, Czart niósł ogromną skałę, żeby zrzucić ją na chrześcijańskie miasto, ale anioł był jak zwykle silniejszy i skała upadła niedaleko Lwowa, na obrzeżach Lwowa. Tyle legendy, legenda o Miodowej Grocie, to też te nacieki miodowego koloru, to skarby tych sił ciemnych pochowane gdzieś tam pod ziemią, żeby ukryć przed okiem lwowian, którzy by mogli je wykorzystać w dobrym celu. Legendy legendami, ale tereny są niezwykle atrakcyjne i stały się miejscem zbiórek harców, gier pierwszych harcerzy.
To jest właśnie niesamowite we Lwowie. Lwów położony wśród takich pagórków. Właśnie samo położenie Lwowa Ilość parków, o których wspomniałaś, i Stryjski Park, i Pohulanka, mamy jeszcze Kaiserwald, też przepiękny, ogromny teren. Być może oni tam też spotykali się.
Tak, tam też się spotykali i ćwiczyli sygnalizację pomiędzy Górą Piaskową i Kopcem Unii Lubelskiej na Wysokim Zamku, sygnalizację alfabetem Morsa. No i rzecz jasna Brzuchowice. To jest w ogóle zagłębie dla eksploratorów, dla ludzi, którzy się chcą związać z przyrodą, bo są to blisko położone i przepiękne, bogate tereny.
Brzuchowice położone zaledwie 13 kilometrów od Lwowa, nazywane też były płucami Lwowa. Faktycznie idealne miejsca dla obozów wszelakich. A powiedz proszę, jak potoczyły się dalsze losy Małkowskich?
Wyjechali z Lwowa. Oni dość wcześnie przenieśli się do Zakopanego, gdzie włączyli się w walkę o niepodległość, w utworzenie Rzeczpospolitej Zakopiańskiej, takiej niewielkiej enklawy niepodległej. Bardzo wiele wysiłków wkładali w to, żeby Polska zmartwychwstała. Długo opowiadać o losie przede wszystkim Andrzeja, który wyjechał też na zachodnią półkulę Kanada, Stany Zjednoczone, gdzie próbował rekrutować Legion Polski. Tak tragicznie ułożyły się jego losy, że zginął w styczniu 1919 roku w Cieśninie Mesyńskiej, kiedy to jego statek najechał na minę. Jego małżonka Olga pozostała z maluteńkim synem, Lutykiem, i właściwie bez środków do życia. Udało się jej nie tylko zarobić na utrzymanie rodziny, ale też kontynuować do końca życia ich wspólne dzieło. Zmarła dopiero w 1979 roku.
Niesamowite, że tyle lat przeżyła bez męża, tak?
Tak, ale miała swoje druhny, miała ukochane swoje dzieło, Cisowy Dworek w Pieninach, miejsce, gdzie pracowała nad wychowaniem młodzieży, a tej młodzieży pozostawionej bez opieki po I wojnie światowej było bardzo dużo. Cisowy Dworek do tej pory stoi. No, ma już teraz innych właścicieli, ale wciąż tam są ślady działalności Olgi Małkowskiej.
Krzysiu, kiedyś rozmawiałyśmy z tobą i pochwaliłaś mi się, że znasz wnuczkę Małkowskich.
Nawet się przyjaźnimy. Wnuczka Małkowskich też ma na imię Krystyna.
Mieszka w Bristolu w Anglii. Kilkakrotnie była w Lwowie, no także przy okazji stulecia harcerstwa w 2011 roku. Akurat Krystyna miała bardzo ścisły kontakt ze swoją babcią, z Olgą. Kilka razy była u niej w Zakopanem. Wiele rozmawiały, także ona pozostała taką nośniczką idei Olgi i Andrzeja.
Opowiedz proszę o ruchu harcerskim w okresie międzywojennym.
W niepodległej Polsce ten ruch trafił na bardzo podatny grunt. Powstawały drużyny praktycznie w każdym środowisku, w każdej szkole, w każdej dzielnicy. Harcerstwo daje młodemu człowiekowi możliwość wykazania się, możliwość nauczenia się kierowania, bycia liderem, jako że struktura harcerstwa opiera się na kierowaniu małymi grupami, kilkuosobowy zastęp z zastępowym na czele. Kilkunasto do 20 osób drużyna z drużynowym na czele, drużyna, która się składa z zastępów. I każdy z tych młodych ludzi musi się nauczyć być liderem. Dalej prowadzenie obozów, obozy systemem puszczańskim, a więc się przyjeżdża na puste miejsce, gdzie trzeba wszystko zorganizować, postawić namioty, nauczyć się funkcjonować właściwie na łonie przyrody, bez żadnych udogodnień. I wychowanie harcerskie dawało ogromne rezultaty. W ten sposób kształciła się elita rządząca krajem. Ktoś, kto potrafi organizować obóz dla dwudziestu kilku osób, bardzo wiele potem potrafi, jak się okazuje.
Twoi oboje rodzice również byli harcerzami.
Tak, nie tylko byli, pozostali nimi do końca życia. Takim ulubionym słowem mamy było zrób to po harcersku, to znaczy mądrze i ostrożnie, z głową. Oczywiście mama nie funkcjonowała już w żadnej strukturze harcerskiej, bo takie nie mogły funkcjonować po II wojnie światowej w Związku Radzieckim, ale harcerką pozostała do końca życia. Na honorowym miejscu w jej pokoju wisiał proporczyk drużyny, odznaki harcerskie. Cały czas wspominała obozy, różne śmieszne sytuacje z obozów.
A ojciec Eugeniusz Cydzik?
Ojciec Eugeniusz Cydzik był w grodzieńskiej drużynie harcerskiej, związanej zresztą z wodą, z Niemnem, z kajakami, no ale też z wychowaniem patriotycznym, bo Grodno było kiedyś jednym z bardzo ważnych ośrodków szkolenia, kształcenia młodych elit Rzeczpospolitej.
Czyli harcerstwo również połączyło twoich rodziców, miłość do harcerstwa.
Oj, myślę, że tak, bo tę miłość ciągle zachowali, wspominali i jak wspominali cokolwiek, to na pewno nie wyjątki z jakichś lekcji w szkole, a właśnie przygody harcerskie. Wielkim przeżyciem dla mojej mamy był udział w uroczystościach harcerskich na cmentarzu obrońców Lwowa. Zresztą Jurek Bitschan, chyba najbardziej znane orle lwowskie, było patronem jej drużyny i mama zawsze pamięta, z jaką radością stawały na warcie całe szpalery harcerek i harcerzy w dni rocznic narodowych, czy też w rocznicę obrony Lwowa.
Więc nic dziwnego, że ty wraz z mężem Stefanem Adamskim jesteście harcmistrzami. Opowiedz proszę, Krzysiu, od czego to się wszystko zaczęło, o współczesnym harcerstwie we Lwowie.
Zaczęło się odrodzenie harcerstwa we Lwowie, zaczęło się od inicjatywy, która powstała w Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej, organizacji harcerskiej utworzonej już w niepodległej Polsce, żeby wrócić harcerstwo na te tereny, skąd się wywodziło. Przyjechały pierwsze grupy starszych harcerzy, przyjechały do polskich szkół we Lwowie, bo gdzież indziej szukać młodzieży, i zaczęły robić zbiórki. Z czasem powstały pierwsze zastępy, drużyny, dzieci były na szkoleniach w Polsce i z czasem też zostały zarejestrowane pierwsze drużyny harcerskie, otrzymały osobowość prawną. My z mężem nie byliśmy od początku przy odrodzeniu harcerstwa. Tylko po kilku latach, kiedy nasze koleżanki, które to harcerstwo tutaj we Lwowie kurowały, pani Halinka Makowska i Krzysia Besarabowicz, miały już inne obowiązki, nie były w stanie dalej ciągnąć tej pracy, poprosiły nas o pomoc. No i właściwie przekazały nam pracę z drużynami.
Więc harcerstwo polskie powojenne rozwijało się.
Myślę, że tak jak przed wojną był to podatny grunt, ludzie czekali na coś takiego, dzieci czekały na taką aktywność.
W szczytowym okresie mieliśmy około 700 osób, członków organizacji na ziemi lwowskiej, na Podolu. Też coś się zaczynało dziać na Wołyniu czy w obwodzie żytomierskim. Nie wszystkie drużyny przetrwały próbę czasu, bo dzieci będą wszędzie, natomiast chodzi o to, żeby ktoś z instruktorów, ktoś z osób dorosłych zechciał się nim zająć. Od początku postawiliśmy na to, że obozy i wszelka aktywność ma się odbywać tutaj, po tej stronie granicy, a więc były to obozy w Karpatach, były i są nadal obozy w Karpatach.
Nawet uczestniczyłam w kilku takich obozach. Pamiętam, że dla mnie, wiesz co było niespodzianką taką, że wszystko od początku było budowane, czyli ja sobie wyobrażałam, że no, będą bardziej komfortowe <laughs> takie warunki.
Wyobraź sobie, że no właśnie, ostatnio w związku z wojną poprzedni obóz w ubiegłym roku był w Polsce i był w takim ośrodku stacjonarnym, na bazie ośrodka stacjonarnego. Oczywiście jesteśmy bardzo wdzięczni za udostępnienie tego ośrodka. Z pewnością w ubiegłym roku obóz tutaj nie udałby się, rodzice by nie puścili dzieci w takie warunki puszczańskie. No nie wiedzieliśmy, co się wokół nas dzieje, wojna, kto gdzie może być. Ale w tym roku dzieci bardzo chciały, żeby obóz był już puszczański, był u nas w Karpatach, bo taki obóz wolą.
A gdzie były te obozy? W Karpatach.
W różnych miejscach, ale najczęściej w okolicy Skolego, w oparciu o tereny wokół wsi Korostów.
No i tam są bardziej takie dzikie w porównaniu z Polską jednak tereny.
No tak, dzikie, co nie znaczy, że my możemy robić wszystko. Dzieci się zachowują tak, jak się powinny zachować w lesie, dbają o las, zawsze też z wdzięczności za udostępnienie terenów wykonują jakąś niewielką pracę dla lasu, czy wyplewienie szkółki leśnej, czy też zrobienie takich miotełek z koniuszków gałęzi wierzby. Te miotełki później są suszone i w zimie służą do dokarmiania jeleni czy saren.
Harcerze nie tylko jeżdżą na obozy, ale pełnią też wartę honorową.
Staramy się być obecni wszędzie, gdzie trzeba uczcić pamięć poległych, czy na cmentarzu Obrońców Lwowa, czy pod Kopcem w Zadwórzu, polskich Termopilach, gdzie 17 sierpnia 1920 roku została stoczona krwawa bitwa z pierwszą konną armią Budionnego.
Stajemy na warcie przy krzyżu na Wzgórzach Wuleckich, gdzie zginął kwiat inteligencji polskiej, profesorowie polscy ze Lwowa.
4 lipca 1941 roku.
Tak, no ale też w różnych innych miejscach staramy się być, brali udział nasi harcerze w przeniesieniu szczątków żołnierzy września 1939 roku na kwaterę w Mościskach. Wiesz, Aniu, no trudno by było wymieniać wszystkie miejsca, bo też i w Czarnym Lesie pod Stanisławowem stanęliśmy na warcie. Z tym, że pamiętajmy o tym, że harcerstwo to nie tylko obozy, to nie tylko postacie dzieci w mundurach stojące na warcie. To przede wszystkim codzienna praca nad sobą. To zbiórki, to szlifowanie charakterów, to wychowanie. Założyciel skautingu powiedział, Robert Baden-Powell, powiedział kiedyś, że jeśli ktoś choć króciutko był harcerzem, to zrobił dla siebie najwięcej, jak tylko mógł zrobić, bo już to ziarno zostało zasiane.
Bardzo Ci serdecznie, Krzysiu, dziękuję za tę rozmowę, a moim gościem była Krystyna Adamska, harcmistrzyni ze Lwowa, skąd Państwa serdecznie pozdrawiamy i do usłyszenia w następnych odcinkach.
Do usłyszenia.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023.
Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów RP i Fundacji Wolność i Demokracja.
Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії прем'єр-міністра Польщі і Фонду «Свобода і демократія».